Jak twój mąż zareagował, gdy powiedziałaś mu, że jesteś w ciąży? Poznałam Pawła na studiach. Ja z dużego miasta, on chłopak ze wsi, dla którego kebab był najbardziej egzotycznym jedzeniem. Na początku był zachwycony moją kulturą. Prosił, żebym gotowała tradycyjne potrawy. Uwielbiał, gdy zakładałam stroje z domu. Nawet próbował nauczyć się kilku słów w moim języku. Ale po ślubie coś się zmieniło. Kiedy dzwoniłam do rodziców i mówiłam po swojemu, robił komentarze. Czuję się, jakbym był wykluczony. Albo nie możesz mówić po polsku jak wszyscy? Na początku machałam ręką. Małżeństwo to kompromisy, nie? Ale to zaczęło mnie gryźć. Przed ślubem rozmawialiśmy o dzieciach. Ustaliliśmy, że będą dwujęzyczne, że poznają obie kultury. A teraz nie byłam pewna, czy on tego naprawdę chce. Kiedy zobaczyłam dwie kreski na teście, pierwszą emocją nie była radość. To był strach. Bałam się, że Paweł będzie chciał wymazać moje korzenie z życia naszego dziecka, że przewróci oczami, kiedy zaśpiewam kołysankę, że będzie narzekał, gdy zechcę pokazać maluchowi nasze święta. Postanowiłam go sprawdzić. On nie wiedział, co nadchodzi. Przez tydzień zamieniłam nasz dom w małą wersję mojego świata. Mówiłam tylko w swoim języku, nawet gdy nie rozumiał. Codziennie gotowałam tradycyjne jedzenie. W tle puszczałam stare piosenki, których słuchała moja mama. Ustawiłam ozdoby, zapaliłam kadzidła. Pierwszego dnia był zirytowany. Kochanie, miałem ciężki dzień. Może obejrzymy Netflixa i zamówimy pizzę. Udałam, że nie rozumiem i odpowiadałam tylko po swojemu. Wyszedł obrażony do sypialni. Drugiego dnia coś drgnęło. Zaczynał pytać, a jak się mówi na to? Kiedy uczyłam go słowa na wodę, powtarzał 5 razy, myląc się i prosząc o rybę. Śmialiśmy się do łez. Trzeciego dnia wrócił z zeszytem. Poprosił, żebym zapisała zwroty, które mógł ćwiczyć. Siedział na podłodze w kuchni, próbując lepić placki. Mąka była wszędzie, oboje chichotaliśmy jak dzieci. Czwartego dnia zaskoczył mnie jeszcze bardziej. Ściągnął aplikację do nauki języka. Powiedział z okropnym akcentem: kocham cię. Prawie się rozpłynęłam. Piątego dnia przyniósł składniki z targu, gdzie nigdy wcześniej nie chodził. Gotując, pytał o moje dzieciństwo, dziadków, tradycje. Nie udawał, że to dla niego ciężar. On to przyjmował. Szóstego dnia zadzwonił do moich rodziców na wideo i spróbował ich przywitać w moim języku. Tata prawie spadł z krzesła ze śmiechu. Mama miała łzy w oczach. Po rozmowie Paweł powiedział: chcę być częścią twojego świata. Chcę go rozumieć. Tej nocy przyznał się, że wcześniej czuł się głupi, bo nic nie rozumiał, że przez to reagował złośliwością. Ale jak widziałem, jak rozkwitasz, kiedy mówisz po swojemu i gotujesz, dotarło do mnie, że to ja coś tracę. Siódmego dnia rano znalazłam go w kuchni. Próbował zrobić paraty na śniadanie. Wyglądały jak dzieła sztuki nowoczesnej, ale był z siebie dumny. Usiadłam obok, złapałam jego ręce całe w mące i powiedziałam po angielsku: właśnie zdałeś najważniejszy test w życiu. Spojrzał zdziwiony. Jaki test? Uśmiechnęłam się. Test na bycie tatą. Jestem w ciąży. Jego twarz zmieniła się 3 razy w 3 sekundy. Szok, niedowierzanie, potem czysta radość. Podniósł mnie i obrócił. Mąka poleciała w powietrze. Czyli wkręciłaś mnie, żeby sprawdzić, czy będę szanował twoją kulturę? Zaśmiał się. Musiałam wiedzieć, czy będziesz takim ojcem, jakiego chcę dla naszego dziecka. Pocałował mnie w czoło, uklęknął i pocałował mój płaski jeszcze brzuch. Naucz mnie, jak powiedzieć tata, papa, wyszeptałam.